Przybyli do Polski w trzynastym wieku, mniej więcej wtedy, kiedy Krzyżacy, ale działali zaledwie osiemdziesiąt lat. Jakie dziedzictwo po sobie pozostawili? Niektórzy do dziś marzą o odkryciu skarbów templariuszy, legendarnego zakonu, który został założony przez kilku francuskich rycerzy na początku dwunastego wieku. Celem działalności zgromadzenia było zapewnienie bezpieczeństwa na szlakach pielgrzymich i obrona miejsc kultu w Ziemi Świętej. Z tego zadania wywiązali się znakomicie. Zakon się bogacił, a jego komandorie wyrastały w całej Europie jak grzyby po deszczu. W trzynastym wieku zawitali także do Polski. I tu już, proszę Państwa, oddaję głos profesor Marii Starnawskiej z Instytutu Historii Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
W szkole uczymy się, że to Konrad Mazowiecki sprowadził Krzyżaków do Polski. A kto w takim razie sprowadził templariuszy?
No to jest bardziej skomplikowana sprawa, to znaczy najwcześniejsze nadania na rzecz templariuszy poświadczone są od dwóch książąt polskich. Najstarsze nadanie, dokładnie najstarsze, to jest dokonane przez księcia wielkopolskiego Władysława Odonica w tysiąc dwieście dwudziestym piątym roku. On nadał templariuszom kilka wsi, ale nie wiemy, co się z tym nadaniem stało. To znaczy tylko jest dokument, że nadano takie wsie templariuszom, natomiast później oni tam nie funkcjonują w tych miejscowościach. No ale to jest pierwszy taki kontakt i równolegle z tym, rok, dwa później, pewne nadania dla templariuszy uczynił książę śląski Henryk Brodaty, który
A dlaczego, pani profesor, książęta polscy sprowadzali templariuszy? Po co?
po pierwsze, no, to jest epoka wypraw krzyżowych, więc oczywiście no, wypada w jakiś sposób uczestniczyć w ruchu krucjatowym. Oczywiście bardzo trudno było Polakom dostać się do Ziemi Świętej i tam wziąć udział w krucjatach. Aczkolwiek prawdopodobnie, to jest dyskusyjne, ale Władysław Odonic prawdopodobnie wziął udział w piątej krucjacie. To nie jest pewne, wiadomo, że był tam jakiś polski książę, ponieważ on w tym czasie był wygnany z Wielkopolski, ale pewności nie ma. Natomiast dokonanie nadania na rzecz zakonu templariuszy, czy podobnie zakonu Joannitów, to też był zakon rycerski, rycersko-szpitalny, czy na przykład na, to, to było bardzo popularne na rzecz zakonu Bożogrobców. Takie nadania dokonane w Europie no, uchodziły za formę wsparcia ruchu krucjatowego. Po prostu, zwłaszcza w wypadku templariuszy, to takie placówki templariuszy często tak funkcjonowały, że tam było kilku zaledwie braci rycerzy, którzy zarządzali dobrami przynależnymi do danej komandorii, a nadwyżkę dochodów z uprawy pól przesyłali do centrali zakonu, czyli do Ziemi Świętej.
Czyli rozumiem, że książę Polski, który nie mógł wziąć udziału w krucjacie, sprowadzał na swoją ziemię templariuszy w tym wypadku, braci zakonnych i w ten sposób jakby wywiązywał się z tego swojego chrześcijańskiego obowiązku, czy tak?
Tak, tak, to był, tak, to jest jeden z elementów, drugi z aspektów tej sprawy. To jest taka szczególna sytuacja, że niekiedy templariuszy osadzano w dobrach peryferyjnych, słabo zasiedlonych, ponieważ no, był to zakon rycerski, zatem no, można było liczyć ewentualnie no, na jakąś obronę, no, że choćby tych paru rycerzy będzie strzegło tych granic księstwa. No i poza tym w trzynastym wieku było takie przekonanie, że dóbr kościelnych nie powinno się pustoszyć. Czyli w razie sporów terytorialnych pomiędzy książętami, jeżeli na pograniczu osadziło się zakon, a właśnie jeszcze zakon rycerski tym lepiej, no to przeciwnik nie powinien, jeśli chciał być dobrym chrześcijaninem, takich dóbr pustoszyć. No, była to jakaś forma zabezpieczenia. No a teraz jeszcze templariusze jako ludzie przyzwyczajeni do działania w warunkach no, takich właśnie trudnych, nietypowych, skoro w Ziemi Świętej też musieli wszystko dopiero organizować, no to oni zorganizują tutaj osadnictwo, sprowadzą osadników, wyro-, ci osadnicy wyrąbią puszczę, no nie templariusze osobiście, ale osadnicy, a więc jeszcze kraj będzie skolonizowany, jakoś tam ucywilizowany. No i
Pani profesor, a ilu było templariuszy w Polsce? Czy my dysponujemy takimi danymi? Ilu się osiedliło?
to znaczy nie, to znaczy nie, no takimi, żebyśmy mieli spis wszystkich templariuszy, to my nie mamy. No w ogóle tych źródeł mamy dotyczących templariuszy bardzo niewiele, ale no było powiedzmy kilka stale funkcjonujących placówek i tam no przypuszczalnie było no trzech, czterech braci rycerzy, więcej nie mogło być.
To byli rycerze z różnych krajów Europy, prawda?
To znaczy no, w wypadku tych, których udało się jakoś tam no, bliżej poznać na ziemiach polskich, to raczej oni są pochodzenia niemieckiego. To wskazują na to germańskie imiona, czasem jakieś przydomki czy takie no, protonazwiska rodzące się. Nazwiska nie zawsze to jest podane w dokumentach średniowiecznych, nie zawsze opisywano czy przedstawiano osoby, które tam występują bardzo dokładnie, tak jak dzisiaj, prawda, w dokumentach mamy PESEL, mamy imiona rodziców, miejsce urodzenia. No, w dokumencie średniowiecznym, jeżeli ktoś wystąpił jako świadek, że jest komturem tam w Leśnicy czy w Chwarszczanach na, no dzisiaj powiedzmy Pomorze. Więc jeżeli ktoś jest podpisany na dokumencie Zygfryd Komtur Chwarszczan, no to wszyscy doskonale wiedzieli, kto on jest i nie trzeba było więcej dodawać. No ale wyraźnie analiza tych imion, czy właśnie tych przydomków, no, wskazuje, że oni byli pochodzenia niemieckiego.
Pani profesor, tu muszę zapytać o to mityczne czy przysłowiowe bogactwo templariuszy. Czy polscy templariusze też gromadzili jakieś skarby? No, z czego się utrzymywali? Czy my możemy tutaj coś na ten temat powiedzieć?
To znaczy tak, no oni się utrzymywali z dóbr ziemskich, bo zazwyczaj właśnie osadzenie templariuszy wiązało się z nadaniem im dużego kompleksu terytorialnego i to zresztą był normalny sposób utrzymywania się większości instytucji duchownych w średniowieczu.
Ale czy na tym można było zbić majątek?
Dobra, nie no, majątek przesadny to nie, natomiast no, jak mówię, ich celem było przede wszystkim przekazywanie pieniędzy do centrali zakonu, a nie konsumowanie tego na miejscu. Więc y, same koszty funkcjonowania komturii, czyli utrzymywania tych trzech, czterech braci, którzy tam przebywali i no, budowa jakiejś kaplicy, ale te kaplice templariuszy są na ogół niewielkie. No, dobrym przykładem tego jest taka niewielka kaplica w Rurce na Pomorzu Zachodnim. To jest niewielka budowla surowego kamienia, nieco większa, ale to też nie jest dużych rozmiarów kościół. Jest przepiękny kościół w Chwarszczanach, ale on był rozbudowany pod koniec trzynastego wieku, ale to i tak też nie było jakieś przesadnie duże.
Pani profesor, czyli z tego, co pani mówi, wynika, że nie możemy, czy nie powinniśmy spodziewać się żadnych skarbów na polskich ziemiach związanych z templariuszami.
Do momentu upadku Akki, czyli do tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego roku, dopóki istniały państwa krzyżowców na Bliskim Wschodzie, no to oczywiście centrala zakonu mieściła się tam, bo tam był główny,
I tam były te wszystkie dochody kierowane, tak? Mhm.
główny obszar, no głównym zadaniem zakonu była walka z y, Saracenami, obrona Królestwa Jerozolimskiego przed niewiernymi, przed muzułmanami, ochrona pielgrzymów.
Mhm.
No więc to wszystko wymagało środków, chociażby budowa zamków w Królestwie Jerozolimskim i sąsiednich państwach. Templariusze, także Joannici, wznieśli bardzo wiele zamków. No, to są y, naprawdę olbrzymie warownie. To wszystko wymagało środków, więc te środki płynęły z Europy.
Mhm.
No tylko w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku padła ostatnia twierdza krzyżowców na Bliskim Wschodzie, czyli Akka, i tutaj zaczął się problem, to znaczy po co w ogóle zakony rycerskie są potrzebne, skoro już nie mają możliwości walczyć z Saracenami w Ziemi Świętej, czyli po prostu samo istnienie tych zakonów zaczęło być kwestionowane. No i efektem tego po kilkunastu latach był proces templariuszy, ponieważ ten zakon no, wydawał się, że właściwie stracił rację bytu, a z kolei natrafił na bardzo energicznego przeciwnika, jakim był król francuski Filip Piękny, który w różny sposób umacniał swoją władzę kosztem no, wszystkich, których postrzegał jako potężnych, jako mogących mu zagrozić. Prawda? Aresztował papieża, skonfiskował majątek wszystkim Żydom w Królestwie Francuskim. Ponieważ no, był zapożyczony u templariuszy, więc też uznał, że należy zakon templariuszy zlikwidować, no i do tego doprowadził. tysiąc trzysta siedem początek procesu templariuszy, tysiąc trzysta dwanaście bulla już kasująca zakon templariuszy.
Mhm.
Ale to jest ostatnich kilkanaście lat, no dwadzieścia jeden powiedzmy, istnienia zakonu. Natomiast wcześniej on funkcjonował no, właśnie w taki sposób, jako takie zaplecze.
Mhm. Powiedziała pani profesor o Filipie Pięknym, który położył rękę na majątku templariuszy we Francji, ale pytanie jest, co stało się z tymi polskimi templariuszami po kasacji zakonu w tysiąc trzysta dwunastym roku?
To znaczy tak, zasadniczo, zgodnie zresztą z decyzją papieską, ich dobra zostały przekazane Joannitom, czyli pokrewnemu zakonowi, który był zakonem rycerskim, ale był też zakonem szpitalnym. Po prostu miał większe możliwości adaptacji i dlatego wybronił się, można powiedzieć, z tej krytycznej sytuacji.
Czyli oni po prostu przejęli te dobra templariuszy, tak?
Więc tak, to znaczy w większości pewne problemy były z kilkoma domami położonymi na terytorium ówczesnej Marchii Brandenburskiej, bo na Pomorzu Zachodnim i na Śląsku to przejęcie dóbr templariuszy przez Joannitów przeszło gładko.
Mhm.
Właśnie nie było właściwie takich skarbów, na które by się należało połaszczyć. No, na ziemiach polskich żadnego prześladowania templariuszy nie było, bo oni nikomu nie przeszkadzali. Templariusze nie odgrywali jakiejś bardzo istotnej roli, więc nie byli solą w oku niczyją.
Do dziś pani profesor niewiele zostało po templariuszach. No może najsłynniejsze są właśnie te kaplice w Chwarszczanach i Rurce. I może w takim razie zakończymy nasze spotkanie taką wakacyjną rekomendacją, by odwiedzić te miejsca w czasie tych letnich miesięcy. Co pani profesor na to?
No, bardzo bym zachęcała, jeśli chodzi o Chwarszczany, to tak, to jest to przepiękna kaplica z bardzo zresztą ciekawą architekturą, ciekawą symboliką. A skądinąd Chwarszczany są pięknie położone. No, jest to taki teren zupełnie pusty, niemal dziewiczy, także bardzo, bardzo zachęcam. Zresztą tam też działa takie muzeum, społecznie prowadzone muzeum templariuszy. Są tam pewne badania archeologiczne prowadzone, no dosyć często także tam są organizowane jakieś takie festyny, rekonstru- imprezy rekonstrukcyjne. No i jeszcze jest mała Oleśnica na Śląsku, z tym, że tam ślady templariuszy są troszkę zatarte, dlatego że później Joannici bardzo to rozbudowali i kaplica jest przebudowana, jest, no, ma taką już postać barokową, ale no, powiedzmy sobie, same Chwarszczany i Rurka to jest niezwykle malownicze miejsce i tam rzeczywiście ślady templariuszy można spotkać.
Profesor Maria Starnawska, Instytut Historii Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Bardzo pani profesor dziękuję.
Do usłyszenia pani redaktor, do usłyszenia Państwu. Bardzo dziękuję za uwagę.